Witam wszystkich serdecznie, hej ludziska, z tej strony Tomek, e, kocham gry wideo, a to jest podseria, słuchajcie, vlog z kawą. Kawka jest oczywiście w tym, w tych materiałach. Pozwólcie, w tych materiałach, słuchajcie, zajmuję się omawianiem rzeczy, które mnie irytują lub które lubię. No i dzisiaj, słuchajcie, na tapetę chciałbym wziąć e, jedną grę. Mianowicie jest to, słuchajcie, Lords of the Fallen na konsolę P S pięć ogólnie. Porównać ją z Demon's Soulsem i powiedzieć, dlaczego Lords of the Fallen jest grą dobrą. Nie jest wybitną, nie jest krapem, jest po prostu grą dobrą. Jeśli ktoś się zastanawia, czy warto jest kupić tę grę i czy w ogóle, mm, nie wiem, słuchać tych wszystkich niepochlebnych albo słabych, czy może nie słabych, no bo to każdy, słuchajcie, ma prawo do własnej opinii, ale tych, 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 że tak powiem, chujowych yy, opinii na temat tej gry, to serdecznie Was zapraszam, bo z grą spędziłem jakieś czterdzieści godzin, dalej ją, słuchajcie, kończę. E, powiem Wam, dlaczego mm, nie odbiłem się od tej gry, co mi w tej grze się, słuchajcie, podoba i czy warto ją kupić moim zdaniem. Nie? No wiadomo, że ja ją kupiłem wcześniej, bo kupiłem ją w dniu premiery, ale jeśli kogoś, słuchajcie, interesuje to zagadnienie, to serdecznie zapraszam. Wiecie, problem z tym wszystkim jest taki, że ludzie wszyscy patrzą z, y, na te wszystkie Souls-like'i, czy one są udane, czy one są, słuchajcie, nieudane z perspektywy Demon's Souls lub Elden Ringa, tak? No ale przede wszystkim z perspektywy Demon's Souls, z tego względu, że to są Souls-like'i. Czy to jest Sekiro, czy to jest Bloodborne, czy to jest właśnie Lords of the Fallen, czy to jest, yy, dajmy na to, yy, Elden Ring. Wszyscy patrzą z perspektywy to to jest Souls, a to, słuchajcie, gry są Souls-like. I teraz tak, jaki jest problem z tym, z tą, słuchajcie, grą? Ja ją kupiłem w dzień premiery, wiecie, i nie uważałem, jak widzicie, jest nawet wersja deluxe, czyli mam też steelbook. Nie uważam, żeby ta gra była strasznym syfem i krapem, jaką, słuchajcie, ją, jak ją porównywano do, do, do tego, słuchajcie, do tego typu gier. Kto ją porównywał? Pierwszy był chyba Arkadikus, z tego co pamiętam. Stwierdził, że gra jest słaba, chujowa i nie dał rady jej skończyć. Spoko, to jest, słuchajcie, jego opinia i jego odczucie. Ja nie mam z tym żadnego problemu. Dla niego ta gra może, słuchajcie, była słaba. Gość ponoć kończył jakieś souls-like'i, inne pierdoły. Zresztą to, to, to też mu wierzę, no bo lubi taki motyw i pięknie. Kolejnym gościem, który jeszcze bardziej srał tą grę i tak się spiknął, można powiedzieć, z, Arkadiku-, z Arkadikusem, jest Kiszak? Jakoś tak, ziomek, no. Kiszak. Kiszak. I Kiszak obsrał tą grę strasznie, okrutnie. I teraz czy miał ku temu powody i czy miał rację? Największy problem tych dwóch osób jest to, że wszyscy, ale to wszyscy, patrzą na tą grę z perspektywy Bloodborne'a, przepraszam, nie, z perspektywy Soulsów, Soulsów, czyli, czyli tego typu gry. Problem polega na tym, że to kurwa nie są Soulsy, to jest Souls-like. Souls-like. Ta gra jest moim zdaniem dużo prostsza od Demon's Souls. Du-, dużo prostsza, dużo prostsza. Natomiast ma też swoje momenty, które tak naprawdę na siłę utrudniają graczowi, e, czyli nam, jakby to powiedzieć, obcowanie z grą. Są pewne momenty, gdzie musimy kasować duszka jednego gościa, który zanim go nie skasujemy, energia mu nie schodzi. Do tego strzela do nas ktoś i, i tabun ludzi nas biegnie. Czasami czuję się, słuchajcie, po prostu jak w, slase, w slasherze. Ale jest motyw, żeby to, słuchajcie, obejść. To, to, to dzięki takim akcjom ta gra zyskała bardzo kijowy rozgłos. Chcę tylko powiedzieć, że jak już wspomniałem, w tej grze mam czterdzieści parę godzin, dalej nie skończyłem, ale ta gra jest dobra. Teraz tak się jakoś utarło, że gra siedem na dziesięć to jest krap. Nie, kur-, nie wolno. Nie tykaj nawet, bo syf. Tylko chciałem przypomnieć, że skala jest od jednego do dziesięciu. Krapem można nazwać coś, co ma jedynkę, dwójkę, trójkę. Czwórka to jest słaba gra, piątka to jest taka gra, słuchajcie, średnia. Wszystko ponad piątkę, czy tam szóstka, siódemka, no to jest moim zdaniem gra, którą warto zobaczyć, bo to, to nam, słuchajcie, tylko po prostu mówi tyle, że komuś się może podobać, komuś się nie może podobać, ale jest lepsza niż przeciętna. No to jeśli ta gra ma siódemkę, na, na, na przykład na jakichś tych wyroczniach, czyli typu Metacritic, czy, czy tam, nie wiem, Rotten Tomatoes, czy, czy inne, słuchajcie, rzeczy, w tych samych agregatorach recenzji, no to no jak? No to jak, krap czy nie krap? Ja rozumiem frustrację niektórych osób, które <clears throat> mówią, o, to nie jest jak souls like, że to nie są jak Soulsy, to nie jest typowy souls like. No jest i nie jest. Od czego tu zacząć? Dajcie chwilę, bo wyschło w gardle. Moi drodzy, a zacznę przede wszystkim od tego, że <clears throat> w grze jest dużo uproszczeń. Są uproszczenia, w których, których nie ma w innych odsłonach gier tego typu. Na przykład, jeśli postaramy się, słuchajcie, wskoczyć... O, chyba mi się płyta ruszyła. Nie, płyta jest w napędzie, dobrze. Jeśli postaramy się wskoczyć do świata naszego znajomego lub gramy z kimś innym, a ja przeważnie gram z znajomym, bo daje mi dużo, dużo więcej frajdy, za chwilę powiem, dlaczego tak robię, to mamy taki motyw, że jeśli pomagamy znajomemu, to jak zginiemy, znajomy może nas podnieść i z tym nie ma problemu. Jeśli zginiemy permanentnie, to nasze tak zwane te dusze, one nie znikają, wy je po prostu cały, cały czas macie, więc jest to jakby nie patrzeć jakaś farma tych dusz, nie? Jak się dużo komuś pomaga, no to, no to tak naprawdę można dobrze nagrandzić szybko do levelu setnego. Mój kumpel ma już level setny, ma sto dziesiąty, Ghost Shuker pozdrawiam. No ja mam dziewięćdziesiąty, chyba trzeci czy czwarty, także też niedługo już pęknie mi ta stówka, za to w ogóle jest trofik. No także to po pierwsze. Po drugie, design bossów. No mówcie co chcecie. Mówcie co chcecie. Ale design bossów No jest... Ma, kurde, no super jest, naprawdę moim zdaniem jest super. Po pierwszym bossie takim prawilnym Pieta, e, po tym drugim sub-bossie, mm, jak to było, udręczona siostra, siostra Daylight, czy jakoś tak, pierwszego i drugiego bossa, słuchajcie, i tak macie tutaj gdzieś u mnie na kanale w zakładce Lords of the Fallen, poradnik, gdzie pokazuję od A do Z, jak go przejść i, i, i słuchajcie, wyjaśniam moją technikę. Potem jest kongregacja ciał i ten boss wygląda świetnie. Później są jeszcze inni, jeszcze inni, jeszcze inni i, i powiem szczerze, że żaden z nich nie ustępuje e, pierwszemu, tym, tej, tej, słuchajcie, całej kongregacji. Jest naprawdę świetnie. Więc design bossów jest świetny, mapy, czyli całe areny, z którymi, na których walczymy, też są fajnie zorganizowane, moi drodzy. No ja, ja faktycznie jedną rzeczą, którą może, słuchajcie, was irytować, to jest nie walka z bossem, tylko dotarcie do niego. Bo w niektórych momentach jest, słuchajcie, naprawdę tragiczne, z tego względu, że idziecie, wchodzicie w pewien, w pewien etap gry, gdzie w jednym, w jednym pomieszczeniu, można powiedzieć, w jednej takiej jakby arenie, że tak się wyrażę, macie gościa, który strzela, gościa, który wali magią, gościa, który wam się pojawia znikąd i, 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 i was, słuchajcie, tucze, gościa niewidzialnego, gościa, którego właśnie mają te całe duszki, które właśnie chronią i najpierw trzeba lampą duszka zdjąć, zanikilować, żeby po prostu tego typa dopaść. Tam jest przeważnie, czy przynajmniej z dziesięciu typa jest, ośmiu, dziesięciu typa jest, a wy jesteście sami. I albo przybiegniecie, albo jakoś się fajnie w ten temat wkleicie, że, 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 że słuchajcie, dacie sobie radę, no albo bida. I to podejrzewam ludzi bardzo frustrowało. Dlatego ja, ja na przykład, e, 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 ja na przykład, słuchajcie, po tam którejś, po tym drugim bossie właśnie, na to taki właśnie mur, strasznie mi ta gra frustrowała właśnie z tego tytułu. Ale stwierdziliśmy z kumplem, że jak nas gra w kurwie, w kurwie, wiecie, wiecie, w takich podróżach do tego, do, do, do bossa, no to sobie po prostu będziemy razem latać. No i co? Ktoś powie, to jest oszustwo. No, no nie, słuchajcie, gra ma was bawić, ok? Żeby wszystko było jasne. Demon Soulsa przeszliśmy, ja przeszedłem ogólnie pięć razy. Mam w nim sto godzin. Praktycznie platyna. Mój kumpel Cost Sugar to samo. Pierwsze przejście było samemu, a całą resztę robiłem z kumplem, bo było więcej fanu. I co, to też oszustwo jest? No nie. No nie. Tylko z tym, z, z tym, słuchajcie, przykładem, że tu jak zginiecie, to po prostu was zginiecie. A tutaj macie trochę więcej luzu, że tak powiem. Także nie wydaje mi się, żeby ta gra była taka syfna. Nie wydaje mi się, żeby ta gra była jakimś krapem. Znaczy nie wydaje mi się, ja to wiem. Ta gra nie jest, słuchajcie, krapem. I to nie jest dlatego, że ja po prostu ją kupiłem i tak wam po prostu mówię. No nie. Ta gra jest najzwyczajniej w świecie spoko grą.
Nie wiem, ile teraz e, na nią wydacie, natomiast ja mam, zaraz wam pokażę. Ja wziąłem się na sposób i kupiłem sobie Lords of the Fallen ze Steelbookiem. To jest wersja Deluxe Edition plus tam jakieś rzeczy, które są cyfrowe, natomiast ja na to nie patrzę, bo mnie, bo mnie drażni. To jest, to jest, słuchajcie, ten Steelbook. Bardzo tylko żałuję, że nie ma żadnych tu napisów Lords of the Fallen albo coś. Natomiast jest, jest, jest ogólnie fajny motyw, jak widzicie. Tak więc ja ją kupiłem za chyba niecałe pięćset złotych na polskie pieniądze, czyli tam niecałe chyba osiemdziesiąt funtów za nim dałem, czy jakoś tak. Tak czy siak, no gra nie jest zła, słuchajcie, i, i szczerze teraz niby macie ten cały Black Friday, przy okazji nie, nie dajcie, słuchajcie, naciągnąć jakieś pierdoły, natomiast gorąco polecam zapoznać się z tym tytułem. Naprawdę. Jak macie jakieś problemy, żeby gdzieś tam dalej się przedostać, dajcie znać w komentarzach. Jeśli gracie na playach, chętnie pomożemy z kumplem. Także, żeby wszystko jeszcze było jasne. Wszyscy mówią, że, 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 że gra jest niedorobiona, są różne dziwne problemy z optymalizacją. Ta gra jest praktycznie w tym momencie świetnie grywalna, moim zdaniem. Jedyny problem, którym, który nie jest naprawiony, są w sumie dwa, który, słuchajcie, nie jest naprawiony, to pierwsze, kamera. Kamera jest kurwa straszna. Jak się gdzieś będziecie walczyć z bossem, znajdziecie w jakimś ciasnym pomieszczeniu, nic nie widać. Ja czasami cudem uniknąłem śmierci, wyturlając się gdzieś i... i... Zresztą y, pokaz tej kamery macie przy właśnie, właśnie drugim bossie, możecie sobie sprawdzić. U mnie. No cud był. I druga rzecz, która mnie irytuje, a nikt o tym w ogóle nie wspomina, to jest yy, motyw ekwipunku. Jak wejdziecie w ekwipunek, słuchajcie, postaci, to macie tam tak, że za każdym razem jak grę włączacie, znaczy wszystko sobie spra sprawdzicie, te całe wykrzykniki jako coś nowego znikają, wyłączycie grę kompletnie i później znowu włączycie, te, te wykrzykniki, słuchajcie, znowu się pojawiają. To jest strasznie irytujące, bo się musicie przez to przekopywać i tak naprawdę nie wiecie, co jest nowe, a co nie jest nowe, bo za każdym razem jest to samo. Tak więc tak naprawdę to są dwie jedyne rzeczy, które mnie naprawdę irytują w tej grze. Znaczy może nie aż tak bardzo, no ale no, wkurzają mnie. Ale nic ze względu na, na gameplay. No oprócz tej kamery. I raz się nam zdarzyło wczoraj z kumplem, że gość się zawiesił nad przepaścią, nie? Ale to nie nasz, tylko, tylko, tylko N P C, jakiś cięższy, nie? I tam go dojechaliśmy. Ale to było wszystko. Więc powiem tak. Gra fajna. Troszkę upierdliwe, jeśli gracie sami, troszkę upierdliwe może być dotarcie do bossa. Lokacje świetnie zaprojektowane moim zdaniem, są bardzo ładne. Yy, świetni właśnie bossowie, świetnie motywy właśnie z, z tymi bossami też. Fajny lore tych bossów jest. Yy, dużo widać nawiązań z Bloodborne'a i z, nawet z Elden Ringa, bo jeden boss, który, którego właśnie tukliśmy wczoraj. Nie będę wam mówił, kto to jest. Droga do niego jest strasznie skomplikowana, bo znajduje się ten boss w kopalni, tylko w kopalni jeszcze niżej, także jak tam będziecie w kopalni zabijecie tego głównego bossa, to jeszcze musicie jeden, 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 słuchajcie, niżej zejść.
No to szczerze powiem, no jak dla mnie bomba, no. Mi się bardzo, no, słuchajcie, mi się w Lords of the Fallen bardzo dobrze gra, tak samo mojemu kumplowi. Kumpel mojego kumpla, którego, z, z którym pracuję, ponoć powiedział, że grę kończy trzeci raz. No, ja nie wiem, no, ja nie wiem, ja nie wiem. No, gra, jeśli ma ponad piątkę, ona ma prawie siódemkę, no to, to nie jest crap. Ludzie, to nie jest crap, kurwa, to nie jest crap. To nie jest crap. To jest w porządku gra, że tak wyrażę. Moim zdaniem wszystko, co pod piątki, z, od piątki w górę z, zasługuje na, na jakąś uwagę, żeby sprawdzić. Oczywiście nie musicie tej, słuchajcie, gry, nie wiem, gry kupować w nie wiadomo jakiej, jakiej, wiesz, wysokiej cenie, nie? Bo można kupić sobie używkę, można, można poczekać sobie właśnie na jakieś teraz przeceny w Black Friday, mm, można kupić nową, a już teraz na pewno dużo tańszą. Tyle. Czy polecam? Sprawdźcie. Sprawdźcie, gra, mi się na przykład bardzo dobrze gra. I jej, a jeszcze właśnie jedno, na sam koniec, yy, powiedziałem, że miałem pewien problem, dlaczego zacząłem grać yy, wspólnie z kumplem, myśmy w sumie oboje. Strasznie irytowała nas droga do, yy, do, do, do właśnie bossów. <clears throat> Motyw jest taki, że czasami jest to cholernie nieuczciwe i upierdliwe, a we dwóch zawsze śmiesznie ogólnie jest, pogada się i, i się, i się słuchajcie, coś, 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 fajnie się po prostu gra i tyle, no. Tu się szuka, tam się szuka, na przykład ja zauważę coś, czego on nie zauważy, on zauważy coś, czego ja nie zauważę i, i, i tak jest, no. I, i, się, i się temat turla. Dobra, moi drodzy, to chyba wszystko na temat tej gry ogólnie. Wszystko w dzisiejszym vlogu. Zeszło się, nawet nie widzę tutaj ile jest, bo... Ale zeszło się. Moi drodzy, jak ktoś nie grał w D S A, czyli Demon's Souls, gorąco polecam. Moim zdaniem i zdaniem mojego kumpla też, to jest najładniej wyglądający Souls-like, jaki jest obecnie na PlayStation pięć. I przypominam, że to była gra, yy, zaraz wyszła, albo razem wyszła yy, z, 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 z wypuszczeniem konsoli P S pięć. Nie graliście, koniecznie spróbujcie. No świetna, świetna. Ale to też jest w porządku. To jest świetne, to jest w porządku. Tak więc będę kończył tą grę, słuchajcie, z kumplem. Zobaczymy, ile nam to się zostało jeszcze. Tam zostało nam chyba jeszcze czterech bossów nam zostało jeszcze do końca. Chcemy wszystkich po prostu ubić, taki po prostu sobie daliśmy zamiar, yy, punkt odniesienia, jeśli chodzi o tego typu gry, że trzeba po prostu wykończyć wszystkich bossów, bo, bo te trofiki też są yy, w dużej mierze na takim, słuchajcie, zbieractwie, a to mnie strasznie irytuje, nienawidzę zbierać, chodzić, żeby po prostu jakiś trofik wpadł, no. Ale wszystkich bossów muszę wykończyć. Dobra, to tyle, moi drodzy. Sprawdźcie, polecam, ja polecam. Nie jest to jakaś gra wybitna, nie jest to gra jakaś odkrywcza, ale też nie jest crap i nie jest słabą grą. Jest po prostu w porządku grą na, na... No i fajny motyw jest, no. Dobra, to tyle. Do następnego, trzymajcie się, moi drodzy. Strzała.